Proszę Państwa, w Krakowie znów leje z 16 na 17, prawda, sierpnia 2021. Jakby dawno nie padało. Było kilka dni cieplejszych, może 2-3 dni bez deszczu. No i proszę Państwa, znów mamy znaczny, może nie taki bardzo ulewny, ale obfity opad dość długo już trwający. No i po prostu wyraźnie się zdecydowanie ochładza. Tak to u nas jest, że po prostu w tym roku 2-3 dni bez deszczu, zwłaszcza tutaj w lecie, późną wiosną, no to jest dosłownie święto. Więc proszę Państwa, nie ma lekko, no ale może to już się skończy ten nadurodzaj deszczowy. Amen.